Czekaj, bo ja to komuś zająłem.
Oto zaraz zaczynamy.
Witam wszystkich miłych gości. Niech ucichną już rozmowy, niechaj uśmiech tu zagości. Będzie trochę dramatycznie, śmiesznie i uważnie, więc wyciszcie telefony i słuchajcie nas uważnie. Zapraszamy do krainy, gdzie mieszkają trzy pastusie: Lili, Lili i mały Milki oraz Zębuś ze Szczotkusiem. Zawsze czyści ząb kochani, o swe zęby chętnie dbają. O higienie jamy ustnej wszystkim dziś przypominają. Uf, ale dziś gorąco. Pogoda w sam raz na leniuchowanie na łące. O tak, zwłaszcza po tak pysznym śniadaniu. Jeszcze jedna kanapka i pękłbym jak balonik. Jestem tak najedzony, że nie mam siły nawet na zabawę. Dobrze, że przynajmniej dałeś radę umyć zęby. W przeciwnym razie robaczek próchniaczek już by nami grasował. A ty, Milki, czy ty też pamiętałeś o umyciu zębów?
Oczywiście, wyszorowałem je tak, że aż się błyszczą. Przecież wiem, że zęby trzeba myć przynajmniej 2 razy dziennie.
Przyjaciele, nie uwierzycie, co się stało. Widziałem robaczka próchniaczka. Ojej, mam nadzieję, że nie zmierzał w naszym kierunku.
Na pewno nie, przecież nasze zęby są czyste.
Szczotkusiu, powiedz dokładnie, gdzie go widziałeś? O tak, widziałem, jak skradał się do buzi pewnego chłopca. Był bardzo zadowolony z siebie.
Pastusie, Szczotkusiu, szybko, musimy biec mu na pomoc. Z robaczkiem próchniaczkiem nie ma żartów.
Ruszajmy, to zadanie dla nas.
Ruszajmy, to zadanie dla nas.
Wielki to dramat już się zaczyna. Rusza do boju dzielna drużyna.
Aby pokazać całemu światu, jak robaczkowi dać do wiwatu.
Abracadabra, mali i duzi, zerkną za chwilę do wnętrza buzi.
By się przekonać na własne oczy, jakaż to walka w środku się toczy.
Ojojoj, ajajaj, jakże strasznie się boimy. Ojojoj, ajajaj, jak ze strachu mocno drżymy. Ojojoj, ajajaj, to już po nas, biada, biada. Ojojoj, ajajaj, już robaczek się zakrada.
Ojej, przecież jesteście strasznie brudne.
Auć, bolą mnie kolana.
To prawda, ktoś najwyraźniej nie umył was po jedzeniu.
To nie do pomyślenia, że po jedzeniu zostawić w buzi taki bałagan.
Jula. Jula.
Macie rację, popatrzcie tylko na te kawałki czekolady.
Całe teraz się kleimy.
Puść się, siedzie pełno cukru.
Ojojoj, ajajaj, to już po nas.
Biada, biada, ojojoj, ajajaj, już robaczek się zakrada. Uwaga, drodzy przyjaciele, zbliża się robaczek próchniaczek. Ukryjmy się. Ja wiem, co teraz przyjdzie latarka i się. Fantastycznie, jak to Bruno, to co sam raz na mnie. Gdy tylko z wami skończę, będzie tu mnóstwo cudownego zmycia. Miam, miam. Nie tak prędko, mój robaczku, już my się postaramy, żebyś uciekł stąd, gdzie pieprz rośnie. Tak, tak. Zaraz ci damy nauczkę. Posprzątamy tak dokładnie, że nie będziesz miał tu czego szukać. I tym razem obejdziesz się smakiem.
Dzieci, siadamy i myjemy zęby, a rodzice też wołają.
Oj, do licha, wszystkie zęby są już czyste, a ja nie mam już nic do roboty. Że też musieliście zjawić się w takim momencie. Lepiej stąd zniknę, zanim pastusie się do mnie dobiorą. Nie cierpię pasty do zębów. Dziękujemy wam, kochani, za pomoc. Teraz już nic nam nie grozi. Nie ma za co, zawsze chętnie pomożemy brudnym zębom. W końcu od tego jesteśmy, prawda? Mam nadzieję, że chłopiec, którego buzi rośniecie, będzie już zawsze pamiętał o myciu zębów.
A jeśli kiedyś znów o tym zapomni, wezwijcie nas na pomoc.
Wszyscy wstają i mówimy. I wy.
Także pamiętajcie o tym, by dbać o swoje zęby.
Dobieramy się parami. Dziewczynka z chłopcem. Szybciutko raz. No weźcie tutaj i bliżej, bliżej podejdźcie.
Pierwszy lepszy chłopczyk. Później będziesz wybierać.
Codziennie zanim pójdziesz spać, o czystość ząbków trzeba dbać, więc weź szczoteczkę i pastę też, wyciśnij troszeczkę i przygotuj się. Od góry szczotkuj ząbki swe, od dołu także umyj je, na zewnątrz, no i w środku też, bo piękny uśmiech na pewno wyślesz. Szczotkuj, szczotkuj ząbki swe, niech szczoteczka ona dokładnie czyści je. Bo szczotkowaniu ważna rzecz, bo pełno piany będziesz mieć. Weź wody łyk i usta płucz, bo czyste zęby to zdrowia klucz. Piosenka nasza krótka kończy się i każdy z nas już wie, jak czyścić ząbki swe.
Kłaniamy się.